Hej wszystkim, mam nadzieję, że to widzicie. Porządnie nas zasypało. I robimy kulig. Ale nie z tym panem, z tym drugim. Wykorzystujemy tego oto pana, białego, a raczej żółtego. Niestety nie mamy uprząży, ale sobie jakoś poradzimy. Nie wiem, czy wiecie, ale prawie każdy Polak to jest jak MacGyver. Więc zobaczcie, co tutaj mamy. I będziemy próbować. To jest pierwsza próba. Ten koń nigdy nie ciągnął sanek. Alik zastanawia się, co tu się dzieje. <laughs> O, straszne rzeczy. Ojejku, straszne rzeczy. Niestety trochę tu jest, ojeju, odśnieżony. Musimy do lasu dojść w taki oto sposób. Ale las mamy bardzo blisko. Musieliśmy przejść przez chaszcze <laughs> trochę.
Trochę.
Trochę. I koń jest biały. W końcu jesteś biały, Zapek. Ale zaraz ruszamy. No słuchajcie, ruszyliśmy już w lesie. Tutaj jest tak trochę mniej śniegu, ale zaraz będzie na pewno więcej. O! Niestety trochę się tego obawialiśmy, ale musimy poszukać jakichś lepszych dróżek. Bo tu jak widzicie śniegu brak. O! Ciekawe ile razy spadnę. <laughs> Obstawiam trzy. Naście.
Muszę wam powiedzieć, że jestem świetny, bo ja zazwyczaj nie umiem robić wielu rzeczy naraz. A tu proszę, kameruję, jadę konno, z balastem, no i daję radę. Dobry koń. Uwaga, kłusem. Dobry. Uhuhu, mamy to! Mamy to!
Pierwsza. Pierwsza. I uwieczniona.
No, jedziemy dalej.
Jedziemy dalej.
Kłus.
Tiru, riru, riru. Tiru, riru, riru.
Czuję, że <laughs> zaraz będzie trudno.
O, dużo śniegu, galop. Ja. Ja.
A myślałam, że w ogóle nam się nie uda zagalopować, a tu niespodzianka. Niestety takie momenty musimy pokonywać w taki sposób. Ale dajemy sobie radę. Teraz się zmienimy. Teraz Radek będzie ciągnięty. Tylko się nie, nie bójcie, bo my naprawdę króciutko jeździmy. Żeby koń się nie zmęczył, bo to jest dla niego nowy wysiłek. I na pewno duży. I też nie cały czas jedziemy, naprawdę, my tak chwilami tylko schodzimy na te sanki, bo nawet nie ma tyle śniegu.
Ale jak będzie, to jedziemy.
No taki tak, cały.
Pochodniami, później.
Dobra? Zobaczcie, ale w ogóle można poczuć się jak dziecko na takim kuligu, naprawdę.
No.
Mówię, że można poczuć się jak dziecko.
No dlatego szybciej. Pust.
Uhu. Jeden do jednego, słuchajcie, moi mili.
Nie ma tego złego.
Ale jest pięknie. Dajcie znać, czy wy też tak próbowaliście w tym, ojejku, w tym roku albo w którymś innym roku. Radek się trzyma teraz. Jaki zacier.
One way ticket, one way ticket.
Hu. Ojejku. Uwaga.
Mamy chwilę przerwy, ale słuchajcie, tyle gleb to dawno nie... Dawno nie mieliśmy, naprawdę. Hmm, jaki sportowiec. Ogólnie przed chwilą była kolejna gleba Radka.
Bo nie trafiłem w sanki, oni jadą jak szaleni.
Radek gdzieś tam w tyle. Ale słuchajcie, naprawdę takie coś jest cudowne. Tylko troszeczkę śniegu nam jednak brakuje, bo w lesie jednak na ścieżkach nie ma go aż tyle. Szukaliśmy, znaleźliśmy kilka fajnych ścieżek, gdzie dało się nawet zagalopować. No ale jednak to nie to samo, co wiecie. Tak całe drogi przykryte śniegiem. Ale może jeszcze się uda w tym roku. <laughs> O matko, <laughs> biedny koń. Dobra, słuchajcie, mamy ostatnią chyba taką prostą ze śniegiem, więc zawijamy już do stajni.
To galopem.
I mamy nadzieję, że wam się filmik podobał. No i może jeszcze nakręcimy coś podobnego w tym roku. Więc do zobaczenia! No. Ja. Ja. Uh. <laughs>
Ale zrobił.